Ugryzłem tako i to podważyło mi retainer, który mam.
Nie.
No nie, najgorsze uczucie.
I teraz gryzę klej.
Jeszcze raz? Taki retainer?
To jest taki trzymak.
Czyli takie.
A, retainer. Ej, myłaś te truskawki, Wika?
Ale to strzela ci piach?
Pamiętaj, że ona jest zmutowana, Bartek.
No może po prostu strzelę.
Może ma kręgosłup. To ile mogę iść do toalety? Oblizałem się, patrząc ci się do usta.
Czy możemy powtórkę zbliżenie tego?
Ajaj.
O mama,
Ej, ogólnie straszny bałagan jest na tym stole. Kolejna rzecz, którą mam dla was, w sumie to już ostatnia, jest to chlebek bananowy.
O wow!
Boże, a ja już się zasłodziłem tym kurczaczkiem, króliczkiem.
Ej, nie wiem, czy mnie tak zgniotło jak Paweł.
Ja nie wiem.
O, mama! Ja, może gang nam stanie jeszcze zatańcz tutaj.
Fajne, bardzo fajne.
Ja biorę plecak.
Dawaj szybko.
Ej, ale będę tak szła, żeby nie szeleściło.
No to w jednej też
Idź normalnie w jednej trzymaj, co ty jesteś. Baba czy świstak?
No
Może musisz powiedzieć. Ciężko stwierdzić.
Cicho, bo zaraz nie zdążymy wejść, a mi policja zaraz przyjedzie tu po nas.
Ja nie wiem, może świstak.
Robi drugie podejście. Ej, Fausti nas zdradzi w dzisiejszym odcinku, patrz jak się kitra.
Przepraszam, widzowie, <laughs> nie wiem, co we mnie wstąpi.
Ja nie wiem, czy tu śmierdzi teraz kopciuchem, czy Faustyną.
Ale fajna zabawa, co?
No, szczególnie z kamerą za 30 lat.
Ja tu tak po cywilnemu, a wszyscy w garniturach. Dobra. Chciał no rasza się napić. Pierwsze ostrzeżenie, za drugim cię zje. Chce pan coś powiedzieć do mikrofonu?
Znasz typa?
Nie no, to chyba jakiś nowy.
Oj, oj.
To jest zaliczone jako pływanie z pingwinem.
A teraz musimy, myślę, że wracać do reszty.
Nie, ja nic nie muszę.
Kochani, musimy się wczuć. Pingwin, pingwin, pingwin musi się bujać.
Chcecie usłyszeć fajną ciekawostkę na temat tego zwierzątka? Jest to najbliższe na świecie stworzenie do słonia, jakie istnieje.
Dobra, Bartek.
Nie, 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 totalnie.
Przecież widać podobieństwo.
Widać, widać.
Jak widać, do jasnej ciasnej.
To jest kartoniera kapibara. T-Rex. T-Rex? Oh my god, dinosaur.
Oh my god, dinosaur!
Winko dla ciebie. Czy ty mnie ochlapałeś, Patryk?
O Boże.
Powiedziała Pinko.
To nabiłeś sobie kalorie.
Się dzieje? To wylewam?
Nie.
Nie?
To się je. Chyba. Julitkę musisz połknąć. I przepij. Poszło? Już, już, już. Jezus Maria, jaka walka. Co, dobre? To jest tak zwana S. Zamknęła główeczkę tutaj na stoliczek.
Gdzie mam?
Pod stół. To jest po prostu słony glut.
To jest, tak, to jest słony glut. I jak na przykład masz mega chore zatoki. I rób tak.
Spróbować.
Myślisz, że Kostek by dał kiedyś taki feedback?
Niedobre jakieś takie. Tak by powiedział, na pewno nie ja.
Nasz taki ja.
Taki kolega, który...
Ej, Julitka, a jaką ty masz wadę wzroku?
Nie mam wad, mam same zalety.
Przepraszam cię, Kostek, mogę.
Przepraszam, Kostek.
Możesz dokończyć.
Możesz jednak przerywać Julitce, kiedy chcesz.
Słuchajcie, jestem chory. Julitka, ty ponoć też sikasz krwią, tak czy nie?
To się nazywa miesiączka, już jesteś dorosły!
Ja powiedziałem ten żart dzisiaj i się nie śmiałaś.
Czy oglądasz Disney Channel? Nie, nie mam tego programu.
Nie, ona, ja jej nie znam.
Ja myślę, że ty jesteś zdrowa i symulowałaś cały tydzień.
Oczywiście, że tak. Wysłało się czy nie?
Nie, bo nawet się człowiek nawet uśmiechnąć nie może, matko!
Tak.
Julitka, a lubisz Roberta Pattinsona?
Nie, nie mam tego programu.
No nie wiem, nie znam was na tyle, trochę mnie to scringe'uje wewnętrznie.
Ja będę licznikiem czasu. 3, 2, 1, start. Oh fuck. 4.
Nie!
Jezus Maria.
Ej, mogłem to złapać, bo mi się bardzo piszczało, ale wyplułem. Szedł facet koło drutów, nie, szedł student koło pompy i oblał egzamin.
Mnie rozbawiło, że się pomyliłeś. Skąd się tam wzięło?
Nie, żart
Co chcesz? Nie, kto wygrał? Przepraszam.
Chociaż frytuśki.
Nie.
A co masz ten?
Zapiekanka, frytki, kiełbaska, co byś chciał?
Uważaj, bo wejdziesz w
Zmykaj stąd, Dziunia, bo jesteś absurdalnie nie na miejscu w tym momencie. Zapiekanka z keczupiczkiem.
37 odbić, 37 frytków.
To jest 888. Nie mam pojęcia, co to znaczy. To jest coś z chronologii liczebności. To było coś z...
Że jesteś super, że jesteś uśmiechnięty.
Tak. I że trzeba być pewną siebie. Świeży, a podwiózłbyś mnie po drodze? Na drugi koniec Krakowa, w ogóle nie po drodze, ale to ci powiem dopiero, jak już będziemy jechać.
Na drugi koniec Krakowa.
Muszę nagrać na story. Cześć kochani, nagrywamy dzisiaj odcinek. Czekaj, bo nie jestem pewna, czy ładnie wyglądam. Ej, a mogę gryzka?
Dobra, znalazłam na dzisiaj na 15.
Dziękuję. Ej, zjadłam błyszczyk. Tak, żeby, wiecie, nie zgłodnieć, bo ja teraz dbam o linię. Po zerwaniu z Patrykiem zacząłem chodzić na siłownię. Idę raz na siłownię z trenerem i mam dietę błyszczykowo-makową.
Bom jest 100 patyczków, więc 100 rzeczy już
To absolutnie nie jest kolor brązowy.
Przecież to jest brązowe, jest Gadałam z Dawidem, Dawid powiedział, że to jest brązowy.
Beżowy. Nie, to nie jest brązowy.
Ty się chłopa pyta.
Rada.
To jest brązowe.
Wyjaśnijcie, widzę, jaki jest brązowy kolor.
Na pewno nie tak. Okej, chcecie się tak bawić? Skurczybyki? O! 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 To też kupiłam. Brązowe.
Dobra,
To jest brązowe?
Nie, no szare! Szare!
Ale połowa jest biała.
Bez przesady, nie.
Nie, musi być więcej niż połowa.
Jest połowa.
Nie, Wika, Nie dostajesz punktu niestety.
Ej, no Jesus, what the fuck. No dobra, no to nie, no to w takim razie 0 punktów.
Dobra, chodźmy dalej.
Dobra, i tak wygrywam ten odcinek, bo kochani, 300 gumeczek.
Nie wysypaj.
Jedna rzecz.
300 gumeczek.
Jedna.
Ej, czy ktoś tłumaczył te zasady?
Ja chyba nie, chyba nie.
Jezus, no ja nie wiedziałam.
Ej, a Wika sobie myśli, dobra, 3 dychy. Kupię 500 receptur. Ej, ten odcinek pewnie z kamery Wiki wyglądał mega śmiesznie. Ej, mam już 400 punktów.
Ja wygrywam ten odcinek.
Bartek, weź tu pokaż, jak to się robi, dobra?
Patrz młody, patrz, jak to się robi.
I teraz ja.
Kiedy wokół wielkie lwy, ja muszę być jak miodożer!
To dobre, mam uczulenie na naprawdę dobrą zwrotkę.
Nic ci nie pomoże!
Ej, powiem szczerze, naprawdę to jest coś wielkiego, nie?
Kiedy wokół wielkie lwy, ja muszę być jak miodożer. Pokazuję kły i napieram jak buldożer. Nic ci nie pomoże! Nic ci nie pomoże!
Wow! Masz rację! Ty to masz jednak, kurcza, talent. Dobra, ale ty jesteś Jackiem, dobra? Dobra. I ta muzyczka teraz.
Stalaktyt! Tak! Spadło mi woda! Przysięgam, to z tego mi spadło teraz! To musi być najbardziej obrzydliwe gówno! Dobra, wąchamy! Czekaj, daj chwilę.
Woda?
Nie śmierdzi, nie śmierdzi. Ja nie mam węchu ogólnie.
Wiesz, co tu jest?
Co?
Na tej łodzi. Steering wheel!
To jest steering wheel!
Musimy chyba Musimy przejąć steering wheel na chwilę.
przejąć ster! No dawaj jeszcze Bartka, chodź, idziemy. Bo tu jest steering wheel.
Rozumiesz, to tu jest?
Na chwilę trzeba steer the wheel and pay the bill.
Pay the bill
and steer the wheel and take your pills. Przejmujemy steering wheel.
Idziemy się zapytać, czy da nam pokierować chwilę łodzią.
Czy możemy do filmu na sekundkę przejąć koło?
Ogarnęliśmy steering wheel!
I to jest właśnie steering wheel! Pay the bill and steer the wheel! And take your pills and go to the hill! A jakieś trąbnięcie? Ale tylko raz. Dobra, raz tylko raz. Pay the bill and steer the wheel!
Jakby Maja się dowiedziała, że ja teraz prowadzę łódź, to by z niej właśnie w tym momencie wysiadła.
Ej, mam dzisiaj mood na siedzenie tu 7 godzin.
Ale nie.
Nie.
Jak to jest jakiś szczur, to ja idę automatycznie.
Ale nie, Natalka to też trzyma w ręce.
Ale Natalka się nie boi.
Ogólnie zacznijmy może teraz od tej drugiej.
Ej, ja siedzę tu 7 godzin!
Zjedz.
Ty jakoś bardzo tak rozciągasz kąciki ust, jak mówisz, że już tak...
Zjedz.
No teraz widelec usłyszałem. My się chyba nie dogadamy. Jestem na trzecim słowie. Dawaj. Ty nie mówisz ustami, tylko skądinąd dźwięk wychodzi. Pierdółki małe.
Czy szukasz tutaj rzeczy w swoim kolorze? Tak.
Już znalazłem 5.
Ja totalnie nie wiem, co się dzieje dzisiaj. Jakby muszę kupić niebieskie rzeczy, a mnie to przerosło aktualnie. Ej, jaki ty masz kolor? Bo możemy wejść w jakiś pakt.
Ja mam kolor, nie interesuj się, bo kociej mordy dostaniesz. Tak sobie pomyślałem, że fajnie by było w nowym roku powiedzieć coś miłego im, co nie? Wika?
Chcesz tam powiedzieć?
Jesteś strasznie seksowna.
Co?
Hania, ty też.
Seksowna?
Ty też jesteś bardzo seksowny.
No ja to tak, ale do dziewczyny?
Będzie nam tak mówić przez cały rok.
Patryk? Jesteś strasznie seksowny.
Ale to tak jakby brat mi powiedział, że jestem seksowna, łe!
Bartek po prostu chciał też usłyszeć, ty też.
Dzięki, Dziękuję.
Ty też, Bartek.
Patrzcie jak tory, dupa na wierzchu, to jest jeden problem.
Ja nie widziałam dupy.
Ja też nie właśnie!
Ale ja bym nie odejmowała punktów za wystającą pupkę, bo kto nie lubi pupki?
No ja dodam minusowy punkt, bo ja nie widziałem tej pupki, więc nie.
Ja ci zaraz dam.
I idę to rozebrać, bo naprawdę jestem bardzo spocona w tym worku. I jak się w nim puszcza bąka, to nie jest ciekawie.
Wika po odcinku. Nie, to nie można wlecieć, ja nie powszczam.
W zasadzie nie wszystko, co jest największe, będzie miało dużo metrów sześciennych. Najlepiej by było, jakby coś miało na przykład 3 na 3 na 3, bo wtedy masz 3 razy 3, 9, 9 razy 3, 18 metrów sześciennych. Dobrze liczę? Źle?
9 razy 3, 18.
A, sorry. No nie, 28. <laughs> Nie, już. Ej, nie, dobrze powiedziałam, 28. Nie!
Lekcja pod tytułem Rachunki pamięciowe, mnożenie i dzielenie.
27.
Trening, mordzia, trening!
Ja jadę do Sędzi.
Julita co z koncertu Trzech Króli na koncert Trzech Króli.
Czy możemy mojego kontentu?
Ja napisałem większość tekstów do płyty Trzech Króli, serio. Nieprawda! Dobra, ale co ty się odzywasz, jak ty nie wiesz? W dupie byłaś, gówno widziałaś, dobra.
Michał, swoje wiem. Oliwier, możesz przestać mnie tłumić, stłamszać. Wygraliśmy to samo.
Nigdy nie ma takiej sytuacji jak...
Idź, ja teraz płaczę.
30,99. Jest! Dobra, patrzcie. 31 zł równo. I teraz tak, 75 i 31 to są easy. Na grupie jest napisane, że może być różnica jednego grosza. Także kupuję coś za 30,99. Biorę to.
Biorę to.
Co tu dużo mówić?
Pracownik zoo.
Na 3, ale za te wszystkie akcje to...
Prosimy nie rozchodzić rybaka!
Swoją drogą też mogła być... Teraz lepiej.
Wiedziałam, że to będzie
Ej, ale proszę, żebyście to z torebeczką.
Sprawdź, gdzie raki zimują.
Sprawdź, gdzie jest szczypior.
Co? Boli!
Ludzie idą się gapią, kurde. Co to się dzieje ludziom? Tortury jakieś.
Nie ma co się chwalić, no wiadomo, Adi, no to...
Powiedz mi, to był taki bad boy, czy...
No taki, no chuligan.
Prawda jest taka i to historia tylko pokazuje, że łobuz kocha najbardziej.
Ale mnie właśnie nie. Mnie nie kochał, zdradzał mnie.
O nie, ale jestem pewien, że on bardzo nie chciał tego robić.
Możliwe, może powinnam wybaczyć.
My lubimy dawać dobre rady dziewczynom, także to jest najprawdopodobniej... O nie!
Ale...
Wasza wina po prostu.
Tak, no tak, no tak.
<laughs> I wy coś Girl boss. Be fearless.
Be fearless, girl.
Be unstoppable.
Nie bójcie się niczego, girls. Nie zatrzymujcie się nigdy.
A wiecie, co my tutaj mamy? Sisterhood. A zaraz po tym, you can't stop me, bitch.
Jest!
Nie bawicie się za dobrze przypadkiem?
Lecimy z kolejnym produktem i mamy tutaj to.
Independent, brave, Badass, power.
Dobra, łatwe. Badass Independent? Power! Paskudnie wyglądam. Jestem taka piękna.
Nie, mi się wydaje, że nie mam dwubiegunowości.
To usiądź tam, będę się cisnęła tam.
Nie no, ja się cisnę.
Ja pierwsza siadam.
To bolało. Zapomniałem, że wsadziłem tam słuchawki i kluczyki od samochodu.
Witaj, gryza, nasze zdrowie.
To jest ta, co była przedtem.
Niedobra ta kiełbasa jest.
Ja szczerze powiedziawszy...
Ej, ma strasznie duży palec.
Co się stało? A! Ja myślałem, że GoPro wpadło do gryza!
Stary, poświęciłem się. Idźmy do domu już! Oblał mnie! Oblał mnie! Oblał mnie tym całym!
Tym gazem?
Nie, czymś więcej! Ej!
Mordo, koszulka ci chyba do kibla wpadła.
Koszulka mi do kibla wpadła! To moja ulubiona koszulka. Ale czuję się jak ninja.
Co się dzieje?
Mega dziwne słońce, co? Takie jakby...
Gdzie?
Za mgłą.
To się nazywa chmura,
Fausti dzisiaj ma blond moment.
Dzisiaj ma best blond.
Wiedzieliście, że piasek jest z kamyczków?
Ja obrałem twarz.
Widzieliście Fausti? Ej, a wiecie, że piasek jest z kamyczków?
Ej, jakby teraz to odkryłam, że
Ej, a mam takie pytanie, czy zauważyliście, że jak ja tak siedzę, to ja zajmuję tylko jeden kwadracik, jestem taka malutka tutaj, wiecie? Taka jestem mała. Jezu! Bartuś! Bartek!
Chyba sranie mnie łapie, słuchajcie. Wikusiu.
Teraz się uświadomiłem, że klepnąłem Faustynę w dupę. Teraz mam ochotę mu wykopać tą piłkę z
Nigdy, nigdy tego mi nie zrobisz.
Dobre to jest!
Cześć, Hania! Nie puszczę cię. Nie przejdziesz. Ej, a mi teraz przeszło.
Nasmrodzili się tutaj, idziemy stąd.
Ej, masz, Bartek, tylko jedno życie.
To jest dobra półka, patrz.
Jo!
Ej!
Ej, świetna półka rzeczywiście.
Dzieciom w łonie matki sprawia, że one po prostu Ukształtowane.
Dobra, nie zasraj się.
Aha.
Tak? Słuchaj, wujka.
To nasz los, tak to robi ekipa.
O panie! Włóż nogi, bo wyleci główka.
Dawaj owoce przez minutę. No co, owoce się nie ruszają.
Jaki? Wziąłeś palucha? Ej, ale ta piłka pasuje do naszego klimatu. Patrz. Wolej! Patrz, patrz! No.
Ej, bierzemy ją.
Ej, bierzemy.
Podaj.
O, stary.
To co, idziemy, tak?
Ej, zróbmy taką scenę, że my tak...
A wiesz, co się kobietom, szczególnie tutaj, szczególnie Natalce bardzo nie podoba? Jedna rzecz. Ta piłka. Delikatnie podturlaj tę piłkę pod jej nogi i zobacz reakcję, jaką ona spowoduje, dobra? Vibe check. Jeśli jest dobry vibe, to się nie zdenerwuje. Jeśli zły vibe, to trzeba napisać w komentarzach good vibe dla Natalki. Tak.
Koniec!
Halo, nie! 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 Natalka nie przeszła vibe checku, no nie. Na nasze usprawiedliwienie?
Jak się przebije, to
pomysł
Michał, ty kontrabasie! Michał,
Stary, mam ładowarkę w zegarku, patrz. Gotowy? Gotowy? To jest ładowarka.
A do czego ładowarka?
Latarka. No widzę, jeszcze nie wymieszane. Wyłączę ładowarkę, pomieszajmy dalej. No, sprawdźmy, odpalę ładowarkę.
Latarkę.
No.
Trzecia runda, cytryna.
Jest autentycznie piosenka kwaśna jak cytryna. Ja Pika zaliczam ci w takim razie.
Szklanki.
Kaldi w ze szklanki, ej.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Wika jak przeskryczowała całą